trzydzieści dziewięć. Czy da się nauczyć języka przez sen? Oczywiście, że tak. Ale tylko pod warunkiem, że akurat mamy pełnię i gwieździstą noc. A z nieba zamiast deszczu padają kolorowe misie żelki. Cześć, ja jestem Patryk, a to jest kanał Język w rok i witam Cię w drugiej części filmu, w którym odpowiadam na czterdzieści cztery najpopularniejsze pytania dotyczące nauki języków i na każde z tych pytań staram się odpowiedzieć mniej więcej jednym zdaniem. W razie czego na moim kanale znajdziesz też dziesiątki innych filmów, w których wiele z tych tematów eksplorujemy dużo szerzej i dużo bardziej dogłębnie i analitycznie, ale dziś ma być szybko, krótko i konkretnie. A jeśli nie miałeś okazji zobaczyć pierwszej części tego filmu, to serdecznie zapraszam. Tu się pojawi odnośnik. dwadzieścia trzy. Czy piosenki pomogą mi w nauce? Tak, ale pod warunkiem, że przy okazji przetłumaczysz sobie tekst i będziesz się uczyć również tekstu, a śpiewanie będzie po prostu powtarzaniem, bo jeśli po prostu będziesz słuchać piosenek po raz pierwszy, to z dużym prawdopodobieństwem zamiast na słownictwie skupisz się po prostu na melodii. dwadzieścia cztery. Jak się uczyć gramatyki? Przede wszystkim zapewniając sobie całe mnóstwo naturalnego kontaktu z językiem, ale także pamiętając o tym, żeby strukturę języka ćwiczyć również poprzez ćwiczenia. dwadzieścia pięć. Co jest ważniejsze? Gramatyka czy słownictwo? Jedno i drugie. dwadzieścia sześć. Czy radio jest dobre do nauki słuchania? Na początku nauki? Nie. Na dalszych etapach? Jak najbardziej. dwadzieścia siedem. To jak w takim razie ćwiczyć słuchanie? W sposób dostosowany do poziomu, na jakim aktualnie jesteś, aby rozumieć choć trochę z kontekstu i nowych, nowych słów, nowych zagadnień, nowych struktur, móc się uczyć, absorbując je z kontekstu właśnie, e, przyswajając je w ten sposób. Na początku będą to materiały dla osób uczących się języka, a później im dalej w język, tym większe natężenie kładziemy na tak zwane materiały autentyczne, czyli na przykład wspomniane radio. dwadzieścia osiem. Czy można się nauczyć języka tylko poprzez seriale? Tylko poprzez seriale byłoby trochę trudno i trochę bez sensu w takim sensie, że seriale są owszem niesamowicie pomocne do wyćwiczenia rozumienia ze słuchu, modelowania native speakerów pod kątem gramatyki, nauki nowego słownictwa, owszem, ale moim zdaniem same seriale nie wystarczą, a nawet gdyby mogły wystarczyć, to po co, skoro do, dokooptowując inne aspekty możemy się nauczyć języka jeszcze szybciej i jeszcze przyjemniej. dwadzieścia dziewięć. Czy trzeba mieszkać w innym kraju, aby nauczyć się języka? Nie. Mówię płynnie po portugalsku z brazylijskim akcentem, a nigdy nie byłem w Brazylii. A większości języków nauczyłem się przynajmniej do pewnego stopnia, zanim pierwszy raz pojechałem do kraju, w którym się ich używa. Ponadto mnóstwo osób mieszka za granicą, a nic to nie daje, bo po prostu nie ucząc się języka i będąc tylko w środowisku, gdzie mówi się w języku obcym, twoim nowym języku, to nie wystarczy. trzydzieści.
Czy można się nauczyć języka czytając książki? Oczywiście jest to jedna z metod, którą warto włączyć do swojego językowego arsenału. Książki są fantastyczne, jeśli chodzi o naukę gramatyki, słownictwa, a także oczywiście sprawności czytania ze zrozumieniem. Sprawności czytania ze zrozumieniem, czyli rozumienia kontekstu, nie rozumiejąc wszystkich słów. A to też trzeba wyćwiczyć. trzydzieści jeden. Czy muszę mówić od pierwszego dnia nauki? Nie, nie musisz. Warto od początku ćwiczyć wymowę. Może warto rzeczywiście od początku stosować aktywną immersję, ale co prawda niektórzy poligloci mówią od pierwszego dnia, kiedy uczą się nowego języka, ale równie wielu, jeśli nie większa liczba poliglotów, najpierw uczy się biernie, a dopiero po kilku miesiącach zaczyna mówić. trzydzieści dwa. Jak przełamać barierę w mówieniu? Kroczek po kroczku, zacząć od drobnego pisania do siebie, później mówić do siebie, później może skorzystać z metody czatu na głębokiej wodzie, a później zacząć rozmawiać z native speakerami, ale pamiętaj, że jedynym sposobem, żeby nauczyć się mówić, to mówić w obcym języku, wyćwiczyć sprawność mówienia i prowadzenia rozmowy. trzydzieści trzy. Dlaczego nie czuję postępów w nauce? Opcje są dwie. Albo uczysz się mało skutecznie, albo jesteś po prostu na poziomie średnio zaawansowanym lub zaawansowanym i nie widzisz efektów, mimo że robisz postępy, to żeby zauważyć efekty będziesz potrzebował pewnie kilku miesięcy czy kilku lat. Tak jak na początku nauki był szybszy ten przyrost wiedzy, więc efekty było widać po kilku dniach lub kilku tygodniach. trzydzieści cztery. Jaką metodę nauki języków mają poligloci? Każdy poliglota ma swój własny system oparty na różnych metodach i różnych narzędziach, ale pewnych również prawdach obiektywnych. Natomiast nie ma jednego idealnego systemu nauki języków. Każdy z nas jest inny, każdy z nas powinien dostosować ten sposób nauki do siebie i podkreśla to również właśnie wielu poliglotów. trzydzieści pięć. Jak znaleźć native speakera do rozmowy? Po znajomości, na spotkaniach tandemów językowych lub w internecie, na przykład w takich aplikacjach jak Tandem czy HelloTalk. trzydzieści sześć. Jak planować naukę języków? Tak naprawdę, jak wolisz, nie ma jednego idealnego sposobu na planowanie nauki języków. Najważniejsze, aby mieć codziennie albo w miarę codziennie kontakt z naturalnym językiem, a oprócz tego regularnie uczyć się w skupieniu językowych fundamentów po to, aby dolewać paliwa do naszego językowego baku, aby nasza e, baku w samochodzie, rakiecie, nie stolica Azerbejdżanu. E, tu był myślnik, bo jesteśmy cały czas w jednym zdaniu. Ktoś mnie odsubskrybuje za ten suchar. W razie czego na temat planowania nagrałem cały film, a być może kiedyś będzie też film na temat języka azerskiego. W końcu seria Języki Świata czeka. trzydzieści siedem. Jak uczyć się kilku języków jednocześnie? Na ten temat też nagrałem oddzielny odcinek, gdyż to akurat jest problem naprawdę złożony. Natomiast moja zasada jest taka, że staram się nie zaczynać nauki nowego języka od zera, jeśli nie mam innych języków przynajmniej na poziomie B jeden czy B dwa, a także nie uczę się dwóch podobnych języków jednocześnie od podstaw. W danym momencie skupiam się na jednym, może dwóch językach, a pozostałych po prostu używam jako narzędzi do życia, do czytania, oglądania, nauki nowych rzeczy, czasem też języka jednego do nauki języka drugiego, ale zdaję sobie też sprawę, że im więcej tych języków, tym większe prawdopodobieństwo, że któryś po prostu na jakiś czas będzie musiał zostać odstawiony na boczny tor, ale jest to taka inwestycja na przyszłość, do której zawsze można wrócić sobie ten język w ciągu kilku dni czy tygodni odświeżyć. Pod warunkiem, że ten język jest już na wysokim poziomie, bo jeśli jesteśmy na niskim i przestaniemy się uczyć, to rzeczywiście możemy go zapomnieć. trzydzieści osiem. Co zrobić, by języki się nie mieszały? Jeśli zależy Ci na tym, żeby w ciągu kilku sekund być w stanie przerzucić się z jednego języka na drugi język, to musisz po prostu wyćwiczyć tę zdolność, tę kompetencję przerzucania się z jednego języka na drugi, na przykład poprzez rozmowy w międzynarodowym środowisku, jak choćby tandemy językowe, czy to online, czy to offline. Natomiast ogólna zasada co do tego, żeby języki się nie mieszały, jest taka, żeby po prostu nauczyć się tych języków jak najlepiej. Im lepiej znamy jakiś język, tym mniej on się nam po prostu miesza z innymi językami. czterdzieści. Ilu języków może się nauczyć człowiek? Bardzo wielu. Rekordziści znali po kilkadziesiąt, a zbliżali się czasem nawet do setki, a przynajmniej tak twierdzą źródła. Ale tu pojawia się ponownie pytanie, co to znaczy znać jakiś język. A zatem nie wiadomo, ale kto wie, może ty będziesz osobą, która to sprawdzi. czterdzieści jeden. Jak znaleźć czas na naukę języka? Wyznaczyć stałą porę na naukę, której będziesz się mógł trzymać codziennie, na przykład o poranku lub na przykład e, codziennie wieczorem. Natomiast no, jeśli twierdzisz, że nie masz czasu na naukę języka, to się z tobą nie zgodzę, bo czas masz, tylko wtedy musisz sobie zadać pytanie, czy nauka języka na pewno i naprawdę jest twoim priorytetem. Nawet jeśli nie jest, to przecież nie ma w tym nic złego. czterdzieści dwa. Czy spostrzeganie świata może się różnić w zależności od języka, którego używamy? W pewnym stopniu tak. W końcu są języki, w których na przykład nie ma kolorów i mamy tylko określenia ciemny i jasny, albo mamy języki, w których nie ma liczebników w takim znaczeniu, w jakim my je rozumiemy. czterdzieści trzy. Co jest najważniejsze w nauce języków? Cierpliwość, codzienny, naturalny kontakt z językiem oraz nauka poprzez metody, które sprawiają, że nauka jest po prostu przyjemna. czterdzieści cztery. Czy na te wszystkie pytania naprawdę dało się odpowiedzieć jednym zdaniem? Nie, bo zazwyczaj odpowiedź powinna brzmieć mniej więcej co to zależy, a później mógłbym mówić pewnie przez kilkanaście czy kilkadziesiąt minut, tłumacząc, od czego zależy i dlaczego. Natomiast mam nadzieję, że ten film i poprzedni z tej serii dwóch filmów dał Ci jakiś taki wstępny wgląd do tego, jak ta samodzielna nauka wygląda. Może jesteś osobą, która dopiero wchodzi do świata samodzielnej nauki języków, chce odkryć naukę języków poniekąd na nowo, odkryć radość z nauki języków. Po to tu jestem i mam nadzieję, że ten film Ci w tym pomógł. Jeśli tak było, to poproszę łapkę w górę, napisz w komentarzu, może coś Cię zaskoczyło, może Ty twierdzisz, że języka można się nauczyć przez sen, może masz jakieś badania na ten temat, chętnie poczytam. E, możesz też napisać po prostu, co tam u Ciebie ciekawego, albo napisać, jaka jest Twoja ulubiona pizza, cokolwiek. Bardzo mi miło będzie porozmawiać z Tobą w komentarzach. Przed chwilą właśnie przeczytałem maila od YouTube'a, że tam podsumowanie mojego roku dwa tysiące dwudziestego i było tam napisane, że w zeszłym roku W dwa tysiące dwudziestym roku odpowiedziałem na tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt osiem komentarzy na moim kanale, więc chętnie z wami jeszcze będę tę interakcję prowadził. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to zachęcam do tego, żeby dać subskrypcję, kliknąć dzwoneczek. W opisie znajdziesz linki do innych miejsc, gdzie można mnie znaleźć w internecie, a jest tych miejsc sporo. A jeśli chcesz się uczyć języków razem ze mną, to zachęcam Cię do tego, żeby sprawdzić stronę językowy sklep kropka p l. A zatem, vielen Dank, muchísimas gracias i muito obrigado. Do zobaczenia następnym razem.